Witam serdecznie, bawiłem się jeszcze przed chwilą kamerką, niestety nie potrafię tego ułożyć w ten sposób na tej kamerce, że będziecie mnie widzieć w ten sposób, że na przykład ja pokażę coś z cienia nagle tutaj i będziecie to widzieć. No nie. Bym musiał to przestawiać w trakcie nagrywania. W moim przypadku po prostu będę raczej starał się coś nagrać, co będzie bardziej sensowne, nie? Jeśli będzie odpowiednie światło. <laughs> Tak, wróciłem z ogrodu. Okazało się, że Hania zostaje u babci, bo coś tam się nie odzywałem, pół godziny się spóźniłem, nie? Bo w tym ogrodzie dzisiaj kosiłem, w ogóle mogłem tam zostać, jakbym wiedział, nie? To bym tam został. Zrobię nagranie z ogrodu pod koniec, to zobaczycie, nie? Co ja teraz odpieprzyłem w tym ogrodzie tam. Mianowicie, ostatnio byłem u kolegi Wojtka. On tak teraz wszystko na dziko, nie? Ale tak pszczoły okej, nie? Chociaż uważam, że na pewno za mało futru im dał. <laughs> Nie? Ale ogólnie pszczoły okej. Te pszczoły, no nie nagrywałem jego pasieki, bo tam jakaś folia gdzieś wystaje, coś gdzieś powkładał. Nie wiem, może, nie wiem. Ale ogólnie teraz trochę przerzucił się na warszawscy, wziął ode mnie trochę tych korpusów wielkopolskich. I on wcześniej u siebie w tym lesie tam, tak jakby lesie, rolniczym lesie troszeczkę, trzymał na warszawskich poszerzanych, skróconych o ileś tam, nie? O 4 cm chyba. No ale to dupa tam, nie? Bo w ogóle nie chciały już przechodzić przez nas nic. Bieda była. Zanim odbudowały 10 ramek, to było już dawno po ptakach. Więc okej. Okej. Na jego miejscu uważam, że on powinien mieć warszawskie zwykłe. I to jeszcze tak zrobione. Tak zrobione warszawskie zwykłe, żeby miał to na 6-7 ramek. 7 ramek. W tym momencie one by mu dużo szybciej przychodziły do góry. Jak on by tam wtedy powkładał swoje połówki, no to by była szansa na ten miód. A tak, raz na ileś lat zdarzy się miód, nie? Mu.
A tak ogólnie bieda z nędzą, że nawet do września... Słuchajcie, on w tym roku podobno niby miodu praktycznie nie wykręcił, a one do września nie miały już nic. Nie? Głodówa, więc to po prostu jest za dużo ramek, to jest raz, nie? No i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, naprawdę uważam, że ludzie zgłupieli. Ludzie zgłupieli, robiąc coś takiego, że 10 ramek czy więcej i tak dalej. Ja uważam osobiście, że lepiej pszczoły trzymać pionowo, czyli robić ule w ten sposób, że wszystko będzie na 7 ramek, powiedzmy, bo tyle wystarczy do zimowania nawet dużej rodziny, ale robić to na przykład na warszawskim zwykłym i do tego 7-8 ramek, nie? I do tego mieć wtedy nadstawki i teraz tak, jak ja mam na przykład pożytki dość duże, nie? I od tego przedwiośnia właściwie ten pożytek czeka na pszczoły i do rzepaku, akacja to on jest, nie? Pierdutny. No to w tym momencie mieć na przykład, ja będę miał u góry wielkopolskie duże ramki, nie? Jako już nadstawki. Albo będę kładł jedną skrzynkę, albo dwie. A w momencie takim jak on, gdzie jest bieda i las, <clears throat> to najlepiej wtedy u góry mieć połówki, nie? No. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Ja zawsze jestem w stanie powiedzieć, że na przykład na połówkach, nie? Na połówkach. To bym na samym początku starał się zrobić to, żeby one to połówkę mi zaczerwiły, nie? W momencie, kiedy one mi tą jedną połówkę zaczerwią, to zależnie od pożytku, jaki był danego roku, tak? Ale albo bym przeczerwiał drugą połówkę i normalnie matkę robił, że nie jedną kratę, tylko dwie na ul kraty. Dwie na ul kraty. I wtedy tą dolną bym dołożył i wtedy bym to zakratował z góry, z dołu. Ona by tylko przeczerwiła tylko tą połówkę i później dopiero w gniazdo. Nie?
No, na warszawskich zwykłych będę tak długo starał się trzymać matkę u góry, aby dół się wygryzł cały. Nie? W tym momencie ja mogę ten dół rozbebeszyć, rozpieprzyć i z powrotem ją przerzucić na czerwienie na dół. One będą wtedy już budować do zimy gniazdo. To w ogóle będzie prostsze trzymanie pszczół, łatwiejsze. Jak odbiorę matkę, nie? W jakimś momencie zrobię odkład nad stary albo ją ubiję, to w zależności od tego, na czym mi zależy, tak? To... No ja będę się starał na tych, co mam wysokie ramki, w tej chwili, co robię warszawskie zwykłe, że ten dół mi się wygryzie, tak? I ja... No będę chciał później, że jak w ulu mi się stworzy nowa matka, to ja będę chciał zrobić coś takiego, żeby ona chciała zacząć czerwić pod kratą, czyli ja ten matecznik już na przykład włożę na dół, do gniazda, nie? Ale właśnie wcześniej bym chciał, żeby większość czerwiu z dołu się wygryzła. Z tegoż względu, żeby właśnie można było to powycinać w cholerę. Żeby one porobiły sobie na nowo gniazdo do zimy, nie? I te warszawskie zwykłe to mi się w cholerę spodobały i to ja nie odpuszczę tych uli, nie? To ja będę to miał, tylko właśnie nie tak jak wszyscy gadają, że jakieś 12 ramek, że jakieś 10 ramek, że 16, 18, to... Nie? To w ogóle, nie wiem, to chyba na pożytki typu zanim jeszcze nie było rolnictwa <laughs> takiego jak jest teraz, nie? No, w tej chwili uważam, że ul powinien być 7-8 ramek, żeby tam mogły pszczoły zimować, żyć jakby normalnie, ale w ten okres rozwoju wielkiego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, dawać im tą górę, nie? Do roboty, a nie, że my kratę zrobimy i robimy miodnie. To tam jest dupa, nie trzymanie pszczół, to jest żadne trzymanie pszczół. Uważam osobiście, że trzymanie się czegoś takiego, że dolny korpus będzie rodnią, krata, a góra będzie 10 ramek z suszem, że niby miodnia, nie? To jest dupa w ogóle to nie jest żadne trzymanie pszczół. Dla mnie w ogóle coś takiego przestało istnieć w ogóle już dawno, nie? W ogóle nawet... Tak, tak. <laughs> Bo ten dziadek, u którego ja byłem, to on tak robił coś takiego. Tylko że nad tą kratę jeszcze na przykład przerzucał czerw. Nie? No, na tych dzikusach. I to w ogóle u niego nie sprawdzało się za cholerę w ogóle nic. Nie? Więc tak. Słuchajcie. Zmniejszyłem prawidło.
Zrobiło się lżejsze. Jeszcze oczywiście ponawiercam, zmniejszę jeszcze tutaj te wszystkie i będzie dużo lżejsze i w tym roku, jak będę robił ule, to będzie się dużo łatwiej działo. Przywiozłem sobie Boscha, nie? Te prawidło, słuchajcie, sobie zmniejszymy. Bo wcześniej nadal trzymałem tą wysokość prawidła ze względu na to, że myślałem, że będę dla siebie robił ule jakieś wyższe niż Wielkopolski. Ale o tej samej szerokości. Ale nie. Stwierdzam od czasu, kiedy zrobiłem ul, w którym mam pszczoły na 2x ramka Wielkopolski, stwierdzam, że nie. <laughs> Nie będziemy tak trzymać pszczół. Uważam osobiście, że taką dużą ramę, no to wtedy ewentualnie właśnie robimy ul na 20 ramek, 24, nie? I wtedy te wielkie, ogromne ramy, to jest, zrobi się tak ul, tak się zrobi ul, a nie, że w pion, nie? Ale że ogólnie wyciąganie miodu i wszystko, i wszystko, i wszystko i tak dalej. Ja jestem nauczony na robienie coś w górę, więc ja będę robił ule 8 ramek, nie? Dla siebie. 7, 8, 9 ramek. I wtedy tak, 6 ramek to nie, to już jest za mało. Ale 7 ramek to jest akurat, uważam. Akurat. Nie? Tak, tylko że ramek wąsko wysokich. Ale ogólnie, jeśli chodzi o moje wizjonowanie, jeśli chodzi o ule wielkopolskie, no to ja mam na pasiece 8-ramkowe, 8,5, tak jakby. I uważam, że gdyby one były 7-ramkowe, to by były jeszcze lepsze. Ja nie chcę ludziom wciskać czegoś takiego, ale ogólnie to gdybym miał zrobić swój model ula korpusowego, to bym robił go trzcinowego, tak jak go robię, żebym zrobił to prawidło, tylko by było prawidło na 7 ramek, nie? I wtedy było, żeby były raz, dwa, trzy korpusy gniazdowe, żadnych półek, nic. I to jest mój ul taki. Raz, dwa, trzy korpusy, dennica, dach i to był koniec. Jeśli chodzi o ul jakiś tam właśnie i najlepiej jakby to był jeszcze Ostrowskiej 4 korpusy lub Wielkopolski 3 korpusy. Nie? I kolejny mój ul, nie? Warszawski, zwykły, bo to są pożytki XXI wieku, czyli do dupy bardzo. Warszawski zwykły, 7-8 ramek i na to oczywiście jakieś tam nadstawki. Kto jakie używa, takie by miał. Nie? To bym zrobił. I to też, nie? Trzcinówki u góry. No i wtedy to jest ul, nie? Z którego jesteśmy w stanie wyciągnąć miód i zrobić to wszystko, wszystko, wszystko.
Nie? To jest taka moja wizja uli. Tutejszy pożytek, który tutaj jest, jest ani duży, ani mały, a raczej duży w stosunku do tego, co ludzie niektórzy mają, nie? Na przykład jak ja oglądam na Facebooku, no to oni mają tylko rzepak i nic. <laughs> Ani wcześniej, ani później. Tak, raczej tylko ten rzepak. No to jest katastrofa, nie? Tak, to jest tylko robienie ziołomiodów, ja uważam. Że w ogóle nie patrzeć na ten rzepak, tylko robić te ziołomiody. No i to było to wszystko. Działam sobie dalej. Życzę wszystkim miłego dnia i miłej pracy z gratami pszczelarskimi.